Dzień dobry, zapraszam Was na kolejny odcinek Mój Makro Świat. W poprzednim odcinku obiecywałem, że pokażę Wam, jak fotografowałem, filmowałem mrówki. Obietnicę tą spełniam i zapraszam Was na obejrzenie mojego materiału. To co, czołóweczka. Jak fotografowałem mrówki? Yy, chyba bardziej w tym materiale pokażę Wam, jak filmowałem te mrówki, ponieważ yy, ruch yy, tych mrówek, szybkość, z jaką się poruszają, to jakie przedmioty dźwigają, jak ciężkie w stosunku do swojej masy ciała, tak mnie zafascynowały, że więcej filmowałem niż fotografowałem. I efekty są tego na moim dysku, gdzie tych ujęć filmowych jest naprawdę bardzo dużo. Aż się trochę zdziwiłem, że do tej pory nie, nie zmontowałem żadnego filmiku z mrówkami, a jedynie poobrabiałem trochę zdjęć. Nadrobię to. Możliwe, że w przyszłym tygodniu pokażę Wam krótki film o mrówkach. Taką historię, jak to mrówki sobie żyją u podnóża lasu. Ale wracając do samych mrówek. Krótka historia jeszcze. Mam taką małą ściągę. Wyobraźcie sobie, że mrówki, pierwsze skamieniałości mrówek znaleziono w Ameryce Północnej i pochodzą sprzed stu milionów lat. Mrówki wtedy były o wiele większe, miały wielkość około, około pięciu do siedmiu centymetrów. Były, no, czyli były naprawdę duże. pięćdziesiąt milionów lat temu żyła tak zwana, nazwano ją mrówkę gigant, którą znaleziono w Ameryce Północnej, a podobne skamieniałości odnajdywano też w, w, w Europie.
Wyobraźcie sobie takie mrówki, które dzisiaj biegają pięcio czy siedmiocentymetrowe. No, nie byłoby to przyjemne spotkać się z taką mrówką. Jak zacząłem fotografować te mrówki? No właśnie, historia była taka, że wybrałem się do lasu w całkiem innym celu i idąc do niego napotkałem na duży kopiec, na duże mrowisko z mrówkami. Zawróciłem, zabrałem statyw i obiektyw makro. Zacząłem fotografować i filmować. No i zaczęła się moja sesja fotograficzno-filmowa. Niestety pogoda była taka w kratkę, było raz gorąco, za chwilę przychodziła burza i zalewała mój plan zdjęciowy. W związku z tym musiałem uciekać, czekać na światło. No i efekty są takie, jak za chwileczkę zobaczycie na filmie. Zapraszam. Właśnie to jest ten kopiec, na który się natknąłem, idąc do lasu. Tak jak Wam wspomniałem, wróciłem, zabrałem teleobiektyw. Przymierzałem się, zastanawiałem się, z której strony się ustawić przy tym mrowisku, żeby te zdjęcia wyszły ciekawie, żeby znaleźć jakieś takie najlepsze miejsce. Pokręciłem się wokół tego mrowiska. Ostrość ustawiała mi się na, albo na mrówki, albo na gałązki. Szukałem ostrości najlepszej i najlepszego ujęcia. Przez moment słońce wyszło, teraz zaszło. Możecie zobaczyć, jak to wygląda, jak wyglądają zdjęcia i samo oświetlenie ze słońcem i bez słońca. Ciężko było złapać ostrość, bo byłem bardzo blisko. Głębia ostrości była bardzo mała. No i tak na tym zdjęciu czy i ujęciu filmowym ta głębia jest na tyle duża, że jest wszystko w miarę ostre. Ale jak się właśnie przybliżyłem i chciałem zrobić jeszcze zdjęcie, sfilmować, no to ta głębia już mi uciekła. Słoneczko wyszło tylko na chwileczkę. Szukam cały czas jakiegoś fajnego ujęcia. Może coś takiego udało mi się złapać. Tutaj ustawiłem statyw z aparatem nad tą ich arterią, drogą, którą one się przemieszczały. Zdjęcia z góry też wychodzą całkiem fajne.
No i właśnie ta mróweczka, która dźwiga jakiś kawałek kwiatka. Próbowałem złapać tutaj ostrość i autofokusem, i ręcznie. No, w zasadzie udało mi się. Sami widzicie, że y, ujęcia filmowe oddają klimat tego, co się dzieje i w mrowisku, i y, na tej ścieżce, y, którą one się przemieszczały. Cały czas w zasadzie trwa walka o jakieś żyjątka, które znajdują. One biegają, spotykają się, przekazują sobie komunikaty, dotykając się czułkami. Zdjęcie tego nie odda, a film oddaje to, co się dzieje w tym miejscu. Kiedyś Wam wspomniałem, że nie lubię ingerować w fotografowane zwierzęta, owady czy rośliny. Jeżeli ingeruję, to bardzo minimalnie, czyli ustawiając blendę, ustawiając jakiś doświetlacz, czy ewentualnie usuwając jakieś listki, które mi zasłaniają kadr. Tym razem zrobiłem inaczej. A historia tego zdjęcia, które za chwileczkę zobaczycie, jest taka. Mianowicie w pewnym momencie, kiedy fotografowałem, przyszła burza, zalała kopiec, zalała mrowisko, zalała drogę, którą te mrówki poruszały się do lasu. No i w zasadzie stwierdziłem, że pewnie koniec po fotografowaniu. Po burzy poszedłem, podszedłem do samego mrowiska zobaczyć, co tam zostało z tego, co robiłem wcześniej. Zauważyłem mrówkę, która leżała lekko zatopiona w wodzie. Wyciągnąłem ją na liściu, położyłem obok na jakimś stoliku i obserwowałem. Akurat w tym momencie wyszło słońce i zaczęło dosyć ostro przygrzewać. I o dziwo ta mrówka zaczęła się ruszać. Coraz bardziej ożywała, nóżkami, czułkami zaczęła gdzieś tam poruszać. Miałem akurat wtedy sto piątkę na aparacie i zacząłem jej robić zdjęcia. Nie miałem statywu, w związku z czym zrobiłem je. Te zdjęcia były robione z ręki, więc wyszły tak, jak je zobaczycie. To taka jedna z małych przygód w czasie tej dwudniowej sesji przy robieniu zdjęć mrówkom. W Polsce żyje około sto trzy gatunki mrówek, a na świecie około dwunastu tysięcy.
A ja sfotografowałem dwa, może trzy rodzaje mróweczek. Swoje norki kopały w ziemi, tam zanosiły swój pokarm i wychodziły po chwili. Tu akurat wyszło słońce i oświetlenie jest całkiem inne, z dużym kontrastem, pogodniejsze, żywsze. Podchodziłem coraz bliżej do nich, staram się podejść jak najbliżej do tych mrówek. Poskutkowało to tym, że kilka mrówek weszło na mnie i mnie pogryzło. No, trochę bolało. Jak widzicie, wynoszą ziarenka piasku z, ze środka, z ziemi. Pewnie robią sobie kanały. Ustawiałem tutaj bardzo krótkie czasy, robiąc zdjęcia. Jedna trzysetna, jedna pięćsetna. Podbijałem czułość do dwustu, nawet trzystu I S A. Ustawiłem aparat na statywie, włączyłem nagrywanie i obserwowałem, co się dzieje. Kilka sekund, kilkanaście sekund nagrania. No jak sami widzicie, dzieje się bardzo dużo. Przy filmowaniu i przy fotografowaniu ważne jest, żeby głowica na statywie była stabilna, żeby nam nie zjeżdżała przy robieniu ujęcia czy przy fotografowaniu, ponieważ zdjęcia wtedy na pewno wyjdą nieostre. Jak sami widzieliście, robienie zdjęć i ujęć filmowych mrówkom to jest przednia zabawa. Trzeba się troszkę nagimnastykować, bo no, wszystkie te ujęcia, czy większość z nich była robiona z poziomu ziemi, czyli z poziomu mrówki lub lekko nad. Przy części używałem stabilizacji, włączoną miałem stabilizację obrazu. Nie zawsze ona dobrze pracowała i ta ostrość uciekała. Używałem i ostrość ustawiałem i ręcznie, i za pomocą autofokusa, także próbowałem na różne sposoby łapać ostrość na tych mrówkach. Łatwiej oczywiście tą ostrość było ustawić w, w jednym miejscu, kiedy ustawiłem sobie aparat na statywie i nie ruszałem. Trochę gorzej, kiedy te mrówki biegały i próbowałem nadążyć za nimi. Ta mrówka z tym kawałkiem jakiejś roślinki, która biega w tej we w te. No, udało mi się zrobić zdjęcie i jakoś udało mi się też prowadzić ostrość aparatem. Właśnie ostrość ustawiona w aparacie i filmowana, filmowanie w tym czasie jest jednak dosyć ciężkie. Trochę inaczej to wygląda w kamerze, a trochę inaczej to wygląda w aparacie. Jeszcze obserwowanie obrazka w, przez nie wizjer, tylko przez podgląd, kiedy na przykład słońce świeci, jest bardzo utrudnione, bo ten ekran jest mimo wszystko dosyć wtedy ciemny. Obiecałem sobie, że na przyszły sezon kupię sobie już taką tubę na wizjer, na ekran. Pewnie wtedy uniknę już takiej sytuacji, kiedy robiąc jakieś ujęcie w pewnym momencie nie widzę, co robię. A tak było w, w kilku przypadkach. Jak z ustawieniami, jak sami zobaczyliście na tych ujęciach filmowych i zdjęciach, było różnie. Robiłem to i przy pełnym słońcu, gdzie był dosyć duży kontrast, i kiedy słońce już zaszło, zbliżała się burza czy deszcz, więc tego oświetlenia tak ostrego nie było. Było to rozproszone. Jedno i drugie oświetlenie ma plusy i minusy. To jest tak naprawdę kwestia tego, co chcemy zrobić. Tak jak Wam obiecałem na początku, postaram się jak najszybciej zmontować taki krótki filmik o mrówkach i umieszczę go u siebie na YouTubie, na swoim kanale. No i chyba to na tyle dzisiaj. Zapraszam Was na kolejny odcinek i zapraszam Was również na obejrzenie na końcu tego materiału zdjęć, które w ciągu tych dwóch dni fotograficzno-filmowych zrobiłem. Do zobaczenia. Czekam z niecierpliwością na wiosnę, na lato, żebym mógł zabrać aparat z obiektywem makro, wyjść na łąkę i znowu robić zdjęcia, na przykład mrówkom.